Jedzenie versus prawdziwe. O wow, to dynamit! On przecież może wybuchnąć. Chwileczkę, nie, ten na pewno nie wybuchnie, bo jest czekoladowy, ale super. Nigdy wcześniej nie jadłam czekoladowego dynamitu, ale ten jest taki dobry, jest fantastyczny. Wow, wygląda apetycznie. To takie pyszne, że nie mogę się powstrzymać. Został ostatni kawałek i zegar. Chodź do mnie, mój pyszny. O tak, to było coś. Julie, jeśli ja miałam jadalny dynamit, to ty masz prawdziwy. O matko, on zaraz wybuchnie. Potrzebujemy pomocy. Oj, a co to? Słyszałam, że ktoś potrzebuje pomocy. Dwie dziewczyny i dynamit. Superwoman już leci. Witajcie, urocze panie. Jak się macie? Ach tak, dynamit. Najpierw trzeba was zabezpieczyć. Podsuńcie się, o tak. Nie wchodzić za taśmę. Teraz kolej na dynamit. Jak cię wyłączyć? Może jest jakiś wyłącznik? No dalej, złam się. A co to za przyciski? Oj, chyba nacisnęłam nie tam, gdzie trzeba. Nie udało mi się. Życzę wam powodzenia i lecę ratować kotka. Przecież ona go nie wyłączyła, co nie? Zaraz sprawdzimy. O nie, zegar dalej tyka. Patrz, mam popit. I jak on nam pomoże? Masz rację, potrzebujemy czegoś poważniejszego. Magiczna różdżka. Serio? Dobra, a może piła łańcuchowa? Zabierz ją jak najdalej, proszę. Nic ci nie pasuje. O, a to nam zdecydowanie pomoże. Przy pomocy szczypców trzeba przeciąć jeden z kabelków. Wybieram niebieski, bo to mój ulubiony kolor. O nie, dynamit eksplodował! Chwileczkę, dziewczyny, to przecież czekolada, ale macie szczęście. Szybko, łapcie. Kto złapie najwięcej, ten wygrywa. Julie, ja cię pokonam. Nieważne, kto wygra, ważne, że jest pysznie. Zgadzam się. Nowiutki iPhone, ale super. Zobaczmy, kto dostanie prawdziwego, a kto czekoladowego. Julie, pospiesz się i zobacz. Ekran dotykowy nie działa. Tak, bo mój iPhone jest czekoladowy. Ale super i jak pysznie. Czyli ja na pewno mam prawdziwego. Ale super, że w końcu mam nowego iPhone'a. Chcę jak najszybciej zrobić sobie dużo selfie. O, ja też chcę fotki. Julie, nie przeszkadzaj. Co? Tak? No dobra, no to cię wystraszę.
Co ty na to, Nicole? Przestraszyła się, przestraszyła się. Nie mogę, ale z ciebie tchórz. Już, już, nie przeszkadzam. Dokładnie. O nie, mój telefon, mój telefon się rozbił. O, ale Julie o tym nie wie. Julie, a może chcesz się zamienić? Tak, chcę spróbować twojego czekoladowego iPhone'a. Super, interesy z tobą to przyjemność. I z tobą. Zepsuty! Nicole, nie potrzebuję twojego zepsutego iPhone'a. Zabieraj prawdziwego i oddaj mi resztę czekoladowego. O, czekoladowa ładowarka. Mam pomysł. Spróbuję naładować to, co zostało z mojego telefonu. Tak, to działa. Mój telefon jest znowu cały. Co? Julie ma znów całego czekoladowego iPhone'a? Tak, i zjem go całego. Ale pyszny. A może z moim prawdziwym telefonem to też zadziała? Włączymy ładowarkę. O nie! Nicole, co z tobą? Chyba nie trzeba było tego robić. Ta, ale fryzurę masz śmieszną. Wow, to czekoladowe jajka Kinder Niespodzianka. A co ma Nicole? Nicole też ma czekoladowe jajka. Dziewczyny, czuję tu zasadzkę. No dalej, sprawdźmy. Z przyjemnością zacznę. Najpierw zdejmujemy całe opakowanie. Super. Teraz pora próbować. Wow, to jest pyszne. Niemożliwe, a w środku są Skittlesy. Ale super, uwielbiam je. Oj, ja też chcę spróbować. Zdejmujemy opakowanie i się delektujemy. Fuj, to obrzydliwe. To prawdziwe jajko. Brrr, okropność. A ja dalej będę się delektować. Wow, a w tym jajku są żelkowe misie. Ale super. Jestem ciekawa, co jest w środku pozostałych. Sprawdzimy. Wow, to Maltesers. Super. Jak ja je uwielbiam. Tak, Julie, co tam? Chcesz, żebym się z tobą podzieliła? O nie, jedz swoje prawdziwe. Skąpiradło. Ale to nic, dam jej nauczkę. Podrzucę Nicole jedno z moich prawdziwych jajek. Zobaczymy, jak zareaguje.
Let's go!
Ciekawe, a to co za smakołyk? O nie, co to za ohyda? Tak, prank zadziałał. I jak ci smakuje moje prawdziwe jajko?
O nie, co ty narobiłaś, Nicole? Jestem teraz cała w jajku. Nie rób tego więcej. Dobra, dobra, zjem wszystkie swoje jajka. Chociaż wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Jeśli to prawdziwe jajka, to mogę je przyrządzić. To bułka z masłem. O tak, w takiej formie jajka będą o wiele smaczniejsze. O tak, wyglądają tak apetycznie. Julie, poczęstujesz mnie? Proszę. Pewnie, że nie. Nie? I kto tu jest z kąpieradłem? Patrz, zaraz ci pokażę świetną sztuczkę. Podrzucamy i łapiemy. Tak, to idealny moment na prank. O nie! Tak, udało się idealnie. No biedna Julia jest cała w jajku. Oj, nie mogę, zaraz padnę ze śmiechu. Tym razem dziewczyny mają kole i frytki. Ciekawe, kto będzie miał czekoladowy komplet. Wow, nieźle. Ja mam, zdaje się, czekoladowy. Ale dobre, jest mega pyszne. Mniam, mniam, mniam. A co jest w środku? Wow, a w środku są skittlesy. Jest piękna i apetyczna. Nie mogę się doczekać, żeby wszystko zjeść. O tak, jest super pyszne. A teraz ja spróbuję swojej coli. O nie, nie trzeba było potrząsać. Teraz jestem cała w Coca-Coli i cała mokra. Przestań się śmiać, Julie. No, przepraszam, ale to było bardzo śmieszne. Dobrze, a teraz spróbuję swoich frytek. Wyglądają jak prawdziwe, ale tak naprawdę są czekoladowe. I sto razy pyszniejsze niż zwykłe. Mmm, super. I wiecie co? Nawet opakowanie mogę zjeść. O tak, przepyszne. Nie wątpię, że moje opakowanie jest nie gorsze. O nie, to prawdziwe kartonowe opakowanie. Obrzydliwe, zjadłam papier. Oj, moja droga, nie martw się. Trzymaj, spróbuj mojego opakowania. Na pewno jest lepsze niż karton. Wielkie dzięki. O tak, jest zdecydowanie lepsze.
Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie, teraz jesteśmy tu uwięzione. Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene duerika fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego. Może to zwykła woda? Dobra.
To nie klucz! To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit! Dynamit? O Boże, co my zrobimy?
Hmm.
Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Mari, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uf, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf. Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam.
Hmm?
Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki.
Yeah!
Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra. Ciekawe, co jest w środku.
Hmm.
Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się.
Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. Hmm, w środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny. A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne.
Hmm?
Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Marii, ratuj mnie! Uf, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marii, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza. O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe.
Oh.
Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz.
Hmm.
Co to jest?
What?
Fu, to czyjeś włosy, ochyda! Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz.
Okay.
Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności.
What?
Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Uuu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mija, chcesz otworzyć? Hmm. Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm?
Oj! To przecież pióra! Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra! Dziewczyny, zaraz pojawią się wasze dania. Zobaczmy. Nicole ma trójkątny tęczowy tort. Julie ma kwadratowy popyt. A Britney ma cały automat z okrągłą gumą. Próbujcie szybko. To prawda, zacznijmy ode mnie. Mam nawet monetę. Wciskam ją do automatu i wyciągam okrągłą gumę.
What?
Co? A, to guzik! Trzeba subskrybować i nacisnąć dzwoneczek. Obowiązkowo zróbcie to samo, przyjaciele. A oto i moje gumy. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Mmm, jakie pyszne! Chcę jeszcze. Oj, dziewczyny, kontynuujcie. Dobra, z wielką chęcią spróbuję tego trójkątnego kawałku tortu.
Mmm, jaki pyszny krem! Bardzo mi smakuje. A biszkopt jest taki delikatny. Totalny odlot. Wręcz nie mogę się oderwać. Ej, a ty co tak patrzysz? Lepiej zjadaj swój popyt. No dobra, dostałam popyt i wszystko, co mogę zrobić, to się nim pobawić. Chwileczkę. Czy to żelek? Wow, ale super! Mmm, jakie to jest dobre! Bardzo mi smakuje. Fajnie, dziewczyny, co? No, Britney, zjadłaś? Zostało mi troszeczkę. Zaraz przeżuję gumę i nadmucham ogromnego balona. Patrzcie! O nie, jest za duży! Nicole, pomóż mi! Inaczej Britney zaraz odleci. O nie, Britney! Ciekawe, co dostaniecie tym razem. To jakieś sosy! Ale fajne! Julie ma chyba nutellę, super! A Nicole ma coś podobnego do keczupu. A Britney ma strasznie ostre wasabi. Kto szybciej zliże swój sos? Próbujcie! No dalej! Wierzę w was! Julie jest nastawiona na zwycięstwo. Ale na razie wszystkich wyprzedza Nicole. A jak tam Britney idzie z wasabi? Ojej, biedactwo ma najtrudniej ze wszystkich. Skończyłam! To był ketchup. Długo jeszcze? Prawie uparałam się z tym paskudztwem. Ojej, dziewczyny, niedobrze mi. Robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Co robić? Zaraz tu wybuchnie pożar. To prawdziwy smok ziejący ogniem. Chwileczkę, wiem co robić. Zaraz ugasimy Britney za pomocą gaśnicy. Dobrze, że byłam na kursie przeciwpożarowym. Ej, co jest? Chyba muszę mocniej nacisnąć. O tak, działa! Zaraz pożar będzie zlikwidowany. O nie, ta piana zniszczy moją fryzurę! Julie! Poniosło cię! Zatrzymaj się! Dzięki, ale mogłaś wcześniej to zakończyć. Wybacz, troszkę przesadziłam. Ojej, Nicole, tak śmiesznie wyglądasz z tą sadzą. Wiem, teraz jestem cała brudna. Wyglądasz jak kominiarz. A ja jakbym wyszła z wanny z pianą. Zaraz dowiemy się, co dostałyście tym razem. Britney ma okrągłe serowe kulki. Wyglądają apetycznie. Julie ma kwadratowe smażone jajko. A Nicole ma trójkątny plaster miodu. Pyszności, próbujcie szybko. Uwielbiam miód. Jest taki smaczny. Wręcz nie można się oderwać.
Nie patrzcie tak na mnie. Jedzcie swoje smakołyki. Świetnie, bo akurat zdążyłam zgłodnieć. Najpierw za pomocą widelca i noża wytnę żółtko. Zjem je w pierwszej kolejności. O tak, jakie to jest dobre. Chcę jeszcze. Super, że mam więcej. Co za wyżerka. Britney, kontynuuj. Dobrze, bo bardzo chcę spróbować tych serowych kuleczek. Tak apetycznie pachną. A smakują jeszcze lepiej. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść ich więcej i więcej. Jak super, że mam ich tak dużo. O nie, zaraz się przewrócę. O rany dziewczyny, to nie było miękkie lądowanie. Zamiast się ze mnie nabijać, mogłybyście pomóc mi wstać. Ostatni kawałek. Ojej, a co to, pszczoły? Dziewczyny, pomóżcie, one mnie atakują. Uciekajmy. Zdecydowanie przechodzimy do ataku. Spadajcie stąd. Wynocha do swojego ula. Tak, jazda stąd. Ognia na pewno się wystraszą. A kysz stąd. Nie dotykajcie naszej Nicole. No dalej, atakujcie! Jestem gotowa. O nie, tylko mnie nie gryźcie! A może uda mi się przegonić je szmatką? Stać! Nicole, daj mi szmatkę. Zaraz wszystkie je złapię. O tak, udało się! To nie było łatwe. Ej, a wy dokąd? I co ja mam zrobić z tymi pszczołami? Czekamy na nowe smakołyki. A oto i one. Zobaczmy, co tam macie. Nicole ma naczosy, Julie suchy makaron, a Britney apetyczne pankejki. Ej, Julie, trzymaj się z daleka od okrągłego jedzenia. Próbuję jako pierwsza. Ukroję mały kawałek i sprawdzę, jak smakują moje pankejki. Mmm, pachną niesamowicie. Co takiego, Nicole? Ukroiłaś trójkątny kawałek, a to znaczy, że jest teraz mój. Takie są zasady, nic na to nie poradzisz. No nie bądź chciwuską. Ja czekam. Julie, nawet nie próbuj, ten pancake jest dla mnie. No to jem. Wow, jaki pyszny. Britney, ukroisz mi jeszcze? Zapomnij, więcej nie powtórzę tego błędu. Będę musiała jeść rękami, ale dzięki temu nikt mi ich nie zabierze. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Ech, a ja mam zwykły suchy makaron. Nie wygląda zachęcająco, ale spróbuję.
O rany, jaki twardy. W ogóle mi się nie podoba. Niby jak ja mam to zjeść? No dobra, pora spróbować moich nachosów. Ojej, jakie dobre! Pankejki też są super, ale się nie najadłam. Ej, Julie, obczaj to! Nicole ma takie pyszne nachosy. Może weźmiemy sobie kilka? Popieram twój genialny pomysł. Co? Polujecie na moje nachosy? Zapomnijcie! Uff, zdążyłyśmy się schylić. Patrz, ona przebiła ścianę tymi nachosami. Wiesz co, w sumie to ja tak bardzo nie chcę jeść tych nachosów. Lepiej dojem mój makaron. Ej, dziewczyny, obudźcie się! Dostałyśmy nowe smakołyki. Tylko spójrzcie, jaki ogromny Toblerone. A ja mam gofra, ekstra! A ja mam paskudną cebulę. No co za ohyda. Nie mam dziś szczęścia. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować.
Okay.
Dobra, gryzę. Jakie to jest paskudne! Aż mi oczy łzawią. Daj jej chusteczkę. Britney, trzymaj to dla ciebie. Thanks. Dziękuję za troskę, dziewczyny. Jest mi troszkę lepiej. Fuj, co za ohyda. Mam smarki Britney na mojej czapce. Nie tego oczekiwałam w ramach podziękowań za pomoc. Przecież czekają na mnie moje pyszne gofry. Tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Am? Wow, jakie to jest dobre! Aż się chce zjeść wszystkie naraz. Gotowe. Nicole, kontynuuj. Dobra, mam taką ogromną czekoladę, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Ach, brakuje mi siły, żeby ją podzielić na kawałki. Ale nie szkodzi. Wiem, co robić. Założę mój kostium karateki i rozbiję tę czekoladę na małe kawałki. A ja! Nie wiedziałam, że Nicole tak potrafi. Zgadza się, nie jestem taka grzeczna, jak wszyscy myślą. A teraz czas na próbowanie. O tak, to jest niesamowite. Czekolada nie może być niedobra. Ja wszystko zjadłam, a Britney nie. Ojej, muszę zjeść ostatni kawałek. Przepraszam, dziewczyny, nie mogę tego trzymać w sobie. Co za smród! Ups. Nowe smakołyki już są na stole. Zobaczmy. Britney ma żelkowe oczy, Julie krakersy, a Nicole tęczową kanapkę. Zacznijmy od Britney. Och, żelkowe oczy są takie fajne. Pasują mi? Oj, nie mogę, co za ubaw! Ups. Julie, powinnaś być ostrożniejsza. A teraz mam oko w buzi. Daj spokój, Nicole. Nie bój się, to tylko żelkowe oko. No dobra, nadszedł czas, żeby spróbować.
O tak, to jest niesamowite. W środku jest taki pyszny dżem. Takie smakołyki zjadam w trzy sekundy. W przeciwieństwie do cebuli. Julie, kontynuuj. Ułożę moje kwadratowe krakersy jeden na drugim i spróbuję. Fajnie, tak jakbym miała kanapkę. Mmm, jakie to jest dobre i chrupiące. Niam, niam, niam. Nicole, teraz ty. Tak, wiem. Och, mam taką ciekawą kanapkę z serem. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. Prawdziwa tęcza. Mmm, to jest takie dobre, że aż mi słów brakuje, żeby to opisać. Bardzo mi się to podoba. Super, że trafiłyśmy do tego challenge'u. No.